Hejka! Jako że formalnie już jestem w moich latach trzydziestych, to mogę w końcu nagrać film, o którym myślałam od bardzo, bardzo dawna. Jest to film na temat tego, w co ja, będąc dwudziestokilkulatką, inwestowałam swoje pierwsze zarobione pieniądze. I to jest też trochę takie moje odniesienie do tego, ponieważ jak za- zaczęłam zarabiać i zaczęłam po prostu no, ogarniać swoje finanse jakby od A do Z sama, to bardzo dużo czasu poświęciłam na to, żeby się zorientować, jak to robić mądrze <laughs> i jak to, jak to ogarniać. I była taka porada, na którą trafiałam strasznie często w różnych miejscach i która swego czasu to mnie nawet trochę, trochę irytowała, bo mianowicie chodziło o to, że mm, wszelkiego rodzaju inwestycje, jakie robimy mając dwadzieścia plus, powinny być skierowane raczej na siebie. Powinniśmy inwestować w siebie, w swoje doświadczenia, w swoje umiejętności i tak dalej, a wszelkiego rodzaju duże inwestycje typu em, nieruchomości, emerytura i tak dalej, żeby to odłożyć na trochę później. I pamiętam, że irytowało mnie głównie dlatego, że myślałam sobie, że kurczę, no jakby czas jest ograniczony i trzeba zacząć wcześniej, trzeba w tą stronę iść i trzeba, że to nie jest takie proste, że to nie jest takie jednoznaczne i, i jakby trochę, trochę mnie ten typ porad irytował. I z zaskoczeniem, jak parę miesięcy temu zaczęłam pisać ten post, z zaskoczeniem stwierdziłam, że faktycznie większość moich inwestycji była w siebie. <laughs> I w to, żeby budować swoje umiejętności, swój potencjał, poznawać siebie i żeby dojść do tego momentu, w którym jestem, mając już pewien kapitał, na którym mogę dalej budować i nie jest to zupełnie, nie, niekoniecznie są to rzeczy typowo materialne. Więc tak, zaskoczyło mnie to i stwierdziłam, że Wam o tym opowiem. To nie będą wszystkie duże inwestycje, które robiłam, ale te, które wydały mi się najbardziej, najbardziej istotne w tym temacie, te, które są dla mnie najciekawsze. Uważam też, że jakby były momenty, w których źle wydałam pieniądze, ale było ich zdecydowanie mniej. Te mogłabym policzyć dosłownie może dwie, trzy takie rzeczy. Natomiast głównie faktycznie z perspektywy czasu jestem bardzo zadowolona z tego, jak zainwestowałam swoje pieniądze, jakie wydałam i jakie to przyniosło mi em, efekty. Tak, więc bez e, przeciągania chcę opowiedzieć Wam o tym, w co inwestowałam w moich latach dwudziestych i jakie mam z tego korzyści. Więc pierwsza, pierwsza rzecz jest taka dość logiczna, to jest taki popularny cel inwestycyjny, mianowicie zainwestowałam w studia. E, Wydałam na moje studia no grubo ponad dziesięć tysięcy złotych i liczę tutaj nie tylko same czesne, ale też wszystkie około koszty e, związane ze studiami. Już nawet nie liczę czasu, czy, czy kwestii dojazdów, czy kwestii jedzenia na mieście z powodu, z powodu zajęć, to już jakby osobna sprawa, ale liczę właśnie takie sam, same koszty studiów, to myślę, że to będzie dziesięć tysięcy na pewno, myślę, że będzie to trochę więcej. Um, No i ogólnie to był dla mnie spory wysiłek finansowy. Eee, o, i to, to też był moment, w którym odniosłam pierwszą trochę taką złą, znaczy poniosłam taką złą inwestycję, ponieważ kończąc licencjat, który robiłam za darmo z państwowych pieniędzy, bo robiłam go dziennie, postanowiłam, że idę do pracy i dalszą edukację będę, mm, będę kontynuowała zaocznie. I na początku zdecydowałam się kontynuować ją w, na filologii angielskiej. Nie byłam zadowolona z tych studiów, więc tutaj sporo pieniędzy straciłam. Natomiast po czasie podjęłam inną decyzję edukacyjną. Stwierdziłam, że pójdę na zarządzanie ze specjalizacją psychologii w zarządzaniu i jestem do dzisiaj super zadowolona z tego wyboru. Uważam, że nie byłabym w tym momencie życiowym i zawodowym, gdybym tej decyzji nie podjęła, a ta decyzja była zmotywowana pracą. W tym sensie, że ja wybrałam studia, które miały mi pomagać w mojej codziennej pracy. I w ogóle z perspektywy czasu uważam, że to jest w ogóle najlepszy powód wybierania jakiejkolwiek edukacji. Jeżeli można te skille od razu zastosować w praktyce. Ja wiem, że nie zawsze się tak da. Natomiast w moim przypadku to faktycznie zadziałało bardzo dobrze. I jak mówię tutaj o edukacji, to nie chodzi mi tylko i wyłącznie o studia. W sensie ja mówię akurat o mojej inwestycji w studia, ale to może być inwestycja w jakiś kurs, w jakiś certyfikat. Coś, co daje faktyczne, praktyczne umiejętności, fach w ręku, który można potem praktycznie wykorzystać. Także uważam, że to są, to są dobre inwestycje, bo to po prostu powiela zarobki. I tyle. I, I to pozwoliło mi, jakby ta wiedza, którą zdobyłam na studiach, pozwoliło mi się rozwijać, pozwoliło mi awansować, pozwoliło mi szybko znaleźć pracę w Belgii, bo różne rzeczy wiedziałam i przetestowałam, więc faktycznie jest tak, że uważam, że Mm, edukacja jest całkiem niezłą inwestycją. A, i tu jeszcze chciałam wspomnieć, że przy okazji takich edukacyjnych inwestycji w moim przypadku ważna jest też nauka języka, bo jakby trochę nie liczę nauki angielskiego, bo to było głównie w gestii finansowej moich rodziców i to były ich decyzje, więc ja się bardziej skupiam na tych, które już podjęłam samodzielnie ja jako dorosły człowiek. No i to była nauka francuskiego, który jest mi tutaj niezbędny do życia. No i to też nie były, nie, nie są w sumie jakieś małe kwoty, ponieważ od dwóch i pół roku, dwóch i pół roku chyba, trzech prawie lat. E, mam lekcje dwa razy w tygodniu po sześćdziesiąt złotych, więc no to też, to też się robią kwoty mm, w skali, w skali roku. E, natomiast z tej inwestycji też jestem bardzo zadowolona. Tak, żeby też podkreślić, że języki to też jest e, ważna i ciekawa sprawa. Ale mm, o, też chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że uważam, że dobór formy nauki języka w stosunku do tego, jaką jesteśmy osobą, jak się uczymy, też jest ważny. I to jest coś, za co ja na przykład uważam, że warto zapłacić. Kolejną taką, dru- bo jakby lecę też trochę od rzeczy, które miały największy wpływ na moje życie, więc jakby edukacja to faktycznie był chyba ten, ten największy czynnik, miał największy wpływ. Natomiast drugą taką inwestycją, której absolutnie nie żałuję i polecam każdemu, jest terapia. I nie chodzi mi tylko o samą terapię, tak jak wiecie, godzina w tygodniu po sto złotych akurat w moim przypadku, e, tylko chodzi mi o wszystkie też aktywności okołoterapeutyczne, ponieważ ja się nie ograniczałam do samej terapii.
U mnie to było bardzo dużo książek, bardzo dużo kursów, bardzo dużo artykułów i bardzo dużo ćwiczeń nad tym, żeby lepiej siebie poznać, lepiej siebie zrozumieć, lepiej funkcjonować, lepiej budować relacje z ludźmi i po prostu zbudować sobie rodzaj takiej, takiego warsztatu, według którego funkcjonuję na co dzień. Zresztą efekty tego też widzicie na kanale, bo sporo z tych rzeczy to, to gdzieś jest wynik tej mojej pracy nad sobą. Natomiast faktycznie uważam, że każdy ma coś do przepracowania i warto sobie trochę te klocki w głowie poukładać, bo po pierwsze mi się żyje wygodniej, bardziej komfortowo i ja się lepiej czuję z moim życiem, jestem szczęśliwsza, ale myślę, że też ludziom dookoła mnie się po prostu lepiej żyje w momencie, kiedy ja się czuję ze sobą dobrze, więc faktycznie terapia to była fantastyczna inwestycja. Kolejną taką inwestycją, która była w bardzo moich późnych latach dwudziestych, <laughs> ale jeszcze formalnie w tych latach, no to jest prawo jazdy i samochód. Um, I znowu, tutaj jest tak, że ja częściowo pieniądze w tym przypadku straciłam, ponieważ ja zrobiłam pełen kurs prawa jazdy w Polsce, nie ukończyłam tego egzaminem, zarzuciłam to na parę lat i dopiero w zeszłym roku, mając dwadzieścia dziewięć lat, ogarnęłam się i zaczęłam to robić z powrotem w Belgii. Obecnie mam tymczasowe prawo jazdy, mam samochód, więc jeżdżę i widzę, jaka to jest ogromna różnica, jak bardzo warto było to zrobić i jak ta niezależność pomaga i, i, i ogólnie jakie to jest wygodne i przyjemne móc w każdej chwili transportować się tak jak, tak jak, um, tak jak mi po prostu pasuje. Więc faktycznie to jest też duża, duża różnica i ja wiem, że często jest tak, najczęściej jest chyba tak, że robi się prawo jazdy około tej osiemnastki. Ja nie miałam finansowo takich możliwości, żeby to wtedy zrobić, natomiast um, i potem niby miałam możliwości, ale niekoniecznie byłam w dobrym miejscu i w ogóle tak z perspektywy czasu stwierdzam, że e, to tak miało być, <laughs> że to się zdarzyło dopiero teraz, bo ja też musiałam dorosnąć w pewien sposób do tego tematu, więc finalnie uważam, że, że było warto, e, natomiast to też była faktycznie dość duża inwestycja. Kolejne dwie inwestycje są już bardziej w kontekście e, ciała, urody, zdrowia, tak bym ten, tak bym ten obszar e, naszkicowała. E, to są raczej, raczej rzeczy estetyczne, ale takie, z których jestem mega zadowolona. Więc pierwsza sprawa to jest coś, co zrobiłam e, krótko po ślubie, mianowicie, czyli jakieś pięć, pięć, pięć lat temu, pięć, sześć lat temu, coś, coś, coś w ten deseń. E, mianowicie e, zafundowałam sobie pakiet depilacji laserowej. Bikini. I to był sztos. To jest najlepsze dziewięćset złotych <laughs> wydanych w ciągu tych dziesięciu lat chyba. Um, tak, bo ja zapłaciłam akurat za pakiet chyba sześciu zabiegów, pięciu albo sześciu zabiegów, zapłaciłam dziewięćset złotych, to było parę lat temu, więc podejrzewam, że te ceny się trochę zmieniły. Ale do dzisiaj jestem absolutnie zachwycona efektami. Żadnego golenia, żadnego podrażnienia, cały czas gładka skóra, to jest niesamowity komfort, szczególnie latem.
E, szczególnie w przypadku jakichś basenowo-plażowych historii. Jestem absolutnie zakochana w tej metodzie. Mimo że bolało, to zrobiłabym to drugi raz i absolutnie nie, nie żałuję ani złotówki wydanej na to i serdecznie polecam. E, a drugi koszt jest coś, to jest coś, co jest trochę bardziej już w sensie zdrowotnym i to jest też coś, o czym opowiem chyba za jakiś czas, bo, bo to jest coś, co jeszcze trwa, a chciałabym też jakby omówić efekty do końca. Mianowicie to jest leczenie ortodontyczne, częściowo z przyczyn estetycznych, ale w dużej mierze chodzi też o to, żeby jakby no, zęby były na swoim miejscu, nie ścierały się i ścierały się odpowiednio z wiekiem, żeby po prostu potem nie, no, nie tracić zębów zbyt szybko. Także to nie jest wyłącznie estetyczna strona, ale też taka bardziej zdrowotno-praktyczna. I ogólnie leczenie ortodontyczne też uważam za dobrą inwestycję, ale tak jak mówię, za jakiś czas opowiem Wam o tym w szczegółach. A jeszcze nie powiedziałam, że to leczenie ortodontyczne to w tej chwili jest siedem i pół tysiąca złotych, ale prawdopodobnie zapłacę za to jeszcze więcej. I ostatnią kategorią jest coś, nad czym się mocno zastanawiałam, czy to wspominać, bo ym, myślę, że to jest coś, co relatywnie często zmieniam, mianowicie mam na myśli sprzęty, ale to są sprzęty, które są ze mną, wszystkie trzy, bo będą ich trzy, które są ze mną od ładnych paru lat i one autentycznie zmieniły moje życie <laughs> i spowodowały, że funkcjonuję w dużo, w dużo lepszy sposób. W związku z tym stwierdziłam, że tak, że warto. I pierwszym, pierwszą taką inwestycją, która była niemałą inwestycją, był iPad. Także to jest zdecydowanie coś, co uważam z perspektywy czasu, że było naprawdę warte swojej ceny. Ja ogólnie nie jestem fanką jabłka <laughs> i, i sprzętów Apple'a. Uważam, że ogólnie ten system nie do końca mi pasuje. Uważam, że te sprzęty są przedrożone i ogólnie nie. Natomiast to jest ten jeden wyjątek. I faktycznie jest tak, zresztą widać po prostu, jakie mam brudne etui, że cały czas z iPada korzystam. I pamiętam, że kupując go miałam wątpliwości i myślałam sobie, że hmm, to jest chyba kaprys i nie będziesz z tego korzystać, może, może jednak nie, no bo to jednak było wtedy razem z penem sześćset, sześćset euro, w związku z tym niemała, niemała kwota, czyli jakieś trzy tysiące złotych. Pamiętam, że bardzo, bardzo mocno się nad tym zastanawiałam, ale finalnie stwierdziłam, że okej, kupię sobie, najwyżej odsprzedam, bo taka opcja też jest. I obecnie stwierdzam, że absolutnie bym go nie odsprzedała, e, ponieważ tak, po pierwsze pozwolił mi wyeksplorować kwestię naklejek, rysowania naklejek i to jest w ogóle główna, główna jego zaleta. Sprawdził się też doskonale w tej roli, w jakiej go kupowałam, jako urządzenie mobilne na podróże. Żeby nie brać laptopa, żeby nie brać dużych sprzętów, iPad się sprawdza w tym świetnie. Poza tym okazało się, że jest doskonałym narzędziem do nauki francuskiego. Ja tutaj wypełniam ćwiczenia, robię na bieżąco i tak dalej, bez hektarów wydrukowanych kserokopijek z ćwiczeniami. Wszystko mam tutaj, wszystko mam zawsze przy sobie, nawet jak podróżuję, mogę mieć spokojnie lekcję francuskiego, bo iPad jest cały czas ze mną. W związku z tym tak, to jest, to jest była zdecydowanie dobra inwestycja, a przy okazji stanowi fantastyczne mobilne centrum rozrywki po domu, <laughs> bo iPad, wiecie, zawsze gdzieś tam mogę sobie postawić, jak sprzątam, gotuję, cokolwiek robię i, i zawsze jest pod ręką. I tak, to było zdecydowanie bardzo um, urządzenie warte swojej ceny, urządzenie, które dużo dla mnie zmieniło. Um, drugim takim sprzętem <laughs> jest to, czego używam teraz, czyli aparat. E, aparat, który kupiłam na raty jeszcze w Polsce, no to już też będzie ładnych parę lat temu. Myślę, że on może mieć tak z siedem lat, ten aparat? No spokojnie. Z sześć siedem lat na pewno. E, nie była to tania impreza wtedy, bo ja go kupiłam ponad, za ponad dwa tysiące złotych, to jest Sony Alpha A pięć tysięcy. Um, I kupiłam ten aparat i korzystałam z podstawowej wersji kitowej, tak, czyli z tego podstawowego obiektywu, a parę lat później, jak już byliśmy tutaj, dokupiłam dwa obiektywy, każdy za trzysta euro, więc w sumie jest to spora kwota, jakby cały sprzęt. Natomiast absolutnie nie żałuję ani złotówki wydanej, bo z jednej <laughs> strony umożliwił mi robienie tego, co robię tutaj, co bardzo lubię, co po prostu jest dla mnie, jakby no już jest taką integralną częścią mojego życia, co potrzebuję robić. A z drugiej strony powiem Wam, że ilość wspomnień, które uwieczniłam w takim dużo bardziej, jak to określić? Bo chodzi mi o to, że ja wiem, że można po prostu każdym głupim telefonem zrobić zdjęcie, natomiast jest tak, że y, dzięki temu, że tutaj mam więcej możliwości, y, to jak uwieczniam wspomnienia, dużo bardziej przypomina mi to, jak patrzyłam na daną sytuację. Dużo bardziej mogę odzwierciedlić to, jak ja widziałam dane wspomnienie, więc absolutnie nie żałuję i uważam, że tak rozwojowo była to fantastyczna sprawa, fantastyczna inwestycja i zdecydowanie bym powtórzyła. I mogę też serdecznie ten aparat polecić, bo jest bardzo wygodny w obsłudze, bardzo wygodnie się z niego korzysta na co dzień. Um, jakby mogłaby być troszeczkę lepsza jakość dźwięku, ja wiem, że ona nie jest idealna, natomiast e, o, to jest to, mogło być wejście mikrofonowe, którego nie ma w tym aparacie i mogła być druga sprawa, czyli um, spust migawki nie tylko na zdjęcia, ale też na filmy. To by był zdecydowany plus, ale tak poza tym jestem z tego aparatu bardzo zadowolona. I trzeci sprzęt, ostatni, który um, autentycznie zmienił moje życie, ale nie tylko moje, również mojego męża. I to jest coś, na co ja się absolutnie uparłam, że kupię to z mojej pierwszej pensji, mianowicie jest to robot sprzątający. My mamy akurat Xiaomi Mi Robot, ten, tą taką jedną z najprostszych pierwszych wersji. Ja ją kupiłam za trzysta euro z mojej pierwszej pensji w Belgii. I absolutnie to jest taki sprzęt, że oboje z Michałem stwierdziliśmy, jeżeli któregoś dnia ten sprzęt się zepsuje, to następnego dnia zamawiamy nowy.
Kupiliśmy go też paru, paru rodzinom w naszej rodzinie, w sensie paru domostwom w naszej rodzinie i wszyscy są równie zachwyceni jak my i uważam, że to jest coś, co jest absolutnie must have'em w domu, coś, co jest takim luksusem tego, że ta podłoga zawsze jest odkurzona, zawsze są pozbierane farfocle, szczególnie jak się ma troszeczkę większe mieszkanie, bo wtedy faktycznie ten metraż robi się duży. Ja pamiętam, że na początku, jak się tu wprowadziliśmy, to mi takie porządne odkurzenie całego mieszkania zajmowało czterdzieści minut. Jakbym miała robić to codziennie, to bym oszalała. Natomiast robot ok, to nie jest tak, że on robi taki, wiecie, porządne odkurzanie, ale on regularnie na co dzień zbiera, więc jak już trzeba zrobić to odkurzanie takie głębsze, to to zajmuje relatywnie mało czasu i ogólnie jestem super zadowolona. Uważam, że to jest akurat taki kaprys i taki luksus, na który warto sobie pozwolić i warto te pieniądze wydać. Więc tak. No i to była ta ostatnia kategoria. I tak jak mówię, to nie jest tak, <laughs> że to były jedyne inwestycje, bo pewnie dla kogoś ważne by było, żeby wspomnieć o tym, jak inwestował w podróże. Bo faktycznie to też jest coś, co rozwija, to też jest coś, co daje wspomnienia, to też jest coś, co się przyczynia do naszego ogólnego mm, oglądu na świat. Natomiast ja na przykład doszłam do wniosku, że ich nie było aż tyle <laughs> i jakkolwiek lubię je i lubię te wspomnienia i te podróże były ważne, to nie uważam, żeby to były typowo inwestycje. Uważam, że to po prostu było coś, na co warto wydać <laughs> pieniądze. A tutaj jednak się skupiałam bardziej na rzeczach, które w jakiś sposób moje życie zmieniły, ułatwiły, wzbogaciły mnie, pozwoliły mi też lepiej funkcjonować. Więc mówię, to też pewnie będzie zależne od tego, co dla kogo jest ważne, natomiast to były moje inwestycje lat dwudziestych. Napiszcie mi koniecznie, w co wy inwestujecie, jakby na co uważacie, że warto wydać pieniądze, bo to zmienia e, wasze życie, więc koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Oprócz tego subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, a póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.